Dobry wieczór.
Ej, ja powiem dobry wieczór. Dobry wieczór.
Tak się wydarłeś, że tutaj normalnie aż uszy zwiędną ludziom. Jeszcze raz. Pomału. Spokojnie.
Ej, ja powiem dobry wieczór.
Mamy czas.
Nie mamy czasu, nie ma czasu, nigdy nie ma czasu, prawda, Radek?
Ja mam dużo czasu.
Ja też.
Radek też ma dużo czasu.
Ja...
Masz czas, przestrzeni nie ma.
Ja nie mam czasu.
A poza tym czas jest względny.
Może przedstawmy się na początek.
Ty możesz nie mieć czasu, a ja mogę mieć czas.
Ja nazywam się Kudłaty i ja niestety muszę tą hałastrę tutaj jakoś uciszać, bo mi się zwalili na głowę. Siedzą na moim łóżku i co oni sobie w ogóle wyobrażają.
Ja jestem Waldek i siedzę na kudłatego łóżku i ja nie wiem, co ja sobie w ogóle wyobrażam.
A jeszcze jest gościnnie w dniu dzisiejszym.
Ja jestem Radek i ja dementuję te plotki, że się zwaliłem kudłatemu na głowę.
<laughs> Ja potwierdzam.
Dziękuję, dziękuję. W dniu dzisiejszym, czy jeszcze jest z nami Grabix, ale on...
Ja jestem Grabix i ja dementuję, jakobym był gościnny, bo ja tu mieszkam.
Dobra, nieważne. Grabix podesłał mi tekst do piosenki Pan Samochodzik, czy do jak to się nazywa, do tej głównej piosenki przewodniej, do thema, czy jakoś tak.
Soundtrack.
Ale ty mądre słowa znasz. I to dzisiaj będzie tematem audycji, co autor miał na myśli, bo ja tak sobie wstępnie przejrzałem i to naprawdę ja nie mam bladego pojęcia, kto to pisał. Ale nieważne, zacznijmy może. Idzie to tak. No proszę, chciałeś czytać, to czytaj.
A ja chciałem drogą pełną marzeń, przygód i wrażeń, co miliardy liczy lat, szybko gna przed siebie, lecz dokąd nie wie świat.
No to ja, jest o mnie.
To jest kudłaty.
A ja wnoszę, że to jest o cząsteczce neutrina.
To jest twoje tłumaczenie, to jest cząsteczny neutrina.
A ja wnoszę, że to jest pociąg.
A ja to mówię, że to jestem ja, jak jadę Fiatem Pandą.
Ale te miliardy lat to neutrina.
To jest maszynista.
To jest Fiat Panda, bo jest wieczny.
Mój stary.
A idźcie wy.
Noc kołysze ludzi, a świt ich budzi.
Przelatuje dzień za dniem, właśnie w takim świecie spotkać dziś możecie mnie.
Waldek, naprawdę masz problemy z czytaniem. Ja będę czytał.
Bo mi dałeś coś dziwnego do picia.
<laughs> To nie była herbata. Więc noc kołysze ludzi, a świt ich budzi. No to oczywiste chyba.
Ja nie wiem, Radek, co to?
No nie za...
I neutriny zasypiają?
Nie, chyba nie.
Czyli twoja teza została
Ale czy noc kołysze?
<laughs> Czy noc kołysze?
obalona. Nie wiem, czy noc kołysze. W nocy się kołysze. Jak dużo wypijesz, to się kołyszesz w nocy, jak wracasz do domu.
To się w nocy kołysze.
Jakbyś...
Nie, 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 no panie, jak się kładziesz spać, jak jesteś pijany, to leżysz i jakbyś był zabity, się nie ruszasz w ogóle.
No chyba, że nie jesteś pijany.
Ale jak wracasz do domu, Po suto zakrapianej imprezie.
Póki jeszcze nie śpisz, to wtedy
No ale też
Dokładnie.
faktycznie się kołyszesz, prawda?
jest noc, idziesz i się kołyszesz i nagle świt cię budzi i jesteś w łóżku, nie wiesz w ogóle jak wróciłeś, pamiętasz tylko jak się kołysałeś.
Grabix, skąd ty możesz to wiedzieć?
Takie jaja.
Ja nie pamiętam, kiedy ja widziałem, że...
Obserwowałem takich ludzi!
Nie <laughs> pamiętam, kiedy ty ostatnio piłeś alkohol. Dobra, dalej, nieważne.
To co ty masz pamiętać?
Chociaż mechaniczny, a jednak liryczny. Serce skrywa pośród lamp. Nie wiem, czemu pośród lamp, ale to ja. Choć komputerowy, lecz i uczuciowy pan.
No to samochód ma swoje serce między lampami.
Nieprawda, ma znaczek między lampami dokładnie na środku.
Ale ja mówię, że silnik jest tak jakby pomiędzy
Chłodnicę ma.
Jak
lampami, nie?
A jak silnik ma z tyłu, to co?
się patrzy z przodu.
Albo centralnie umieszczony.
Ale jak patrzysz z przodu, to też jest, jak rzutujesz na przód.
To między tylnymi a przednimi lampami, o.
To jest głupie tłumaczenie.
Sam jesteś głupie tłumaczenie.
Ale...
Sam masz mordę jak głupie tłumaczenie.
Cisza! Jaki to jest w ogóle... Żaden z was, za przeproszeniem, nie zwrócił uwagi na to, jaki to jest tragiczny rym. Lamp pan. No, panie!
Coś ci się nie podoba?
To jest...
Ty przeczytałeś ten drugi wers?
Czytam cały czas. Łypie dziwnym okiem i staje bokiem. Co ma jedno oko i staje bokiem?
<laughs> Tak zwany flet poprzeczny.
No to dziwne.
To jest o muzyku.
By po chwili ruszyć znów. No, zaraz go życie, zaraz zobaczycie tu.
Zaraz go... No to kudłaty!
Co?
No mówisz, że to o tobie, no to...
Nie,
To się nie masz czym chwalić.
Ale zobacz, ten początek był taki liryczny.
o mnie były dwie pierwsze zwrotki.
No ta liryczna część.
Znaczy... Pan Samochodzik, w nawiasie pan Samochodzik, to chyba chór śpiewa. Pan Samochodzik, pan Samochodzik. Choć po ziemi chodzi, ale duszę czułą ma. Aha, to się wyklucza, rozumiem, bo to jest choć po ziemi chodzi, to jednak duszę czułą ma, czyli to jest mimo wszystko możliwe, żeby mieć czułą duszę, jak się chodzi po ziemi.
Chodź.
A po czym kurde ma chodzić?
Po chodniku.
Bywa tu, bywa tam, bywa też gdzie indziej.
Ja tam mam, ja tam mam.
Spoilerujesz.
Cuda! Cuda różne czynił już,
To może o Jezusie?
podskakiwał aż do chmur.
To może Krishna.
Słońcu też się kłaniał.
Czyli pogaństwo.
Czyli ja.
Pogaństwo.
I po górach ganiał stu.
Czyli alpinistwo.
Ale kogo stu ganiał po górach?
Górali na kogo?
100 murzynów. Nie wiem.
Pan samochodzik, pan samochodzik.
Pan samochodzik, pan samochodzik. To jest tak liryczny, więc jest epickie po prostu.
Początek był dobry, nie Maria, potem się wena skończyła. Albo zatrudnili kogoś gorszego, bo na tamtego nie było stać.
Tak, Wena jest King Konga, dokładnie.
To jest ten poziom, to jest ten poziom, to jest ta wena King Konga.
Nic mu nie przeszkodzi, aby ciebie zabrać też.
Zobacz, a to jest piosenka dla dzieci. Wyobraź sobie, jak takie dziecko jest przerażone, że jakiś wariat z jakimś dziwnym okiem przyjedzie i nikt go nie zatrzyma. Rodzice ci nie pomogą, cię zabierze i w cholerę.
A dalej, tajemniczy trochę ktoś, ale bardzo miły gość. Nasz pan samochodzik zrobi wszystko to, co chcesz.
Chodź, dam ci cukierka.
Tak w proszku, nie? Nasz pan samochodzik zrobi wszystko to, co chcesz. Za 1999.
Widzieliście taki film Autostopowicz?
Nie, ale możesz nam opowiedzieć.
Nie.
O takim mordercy, który jeździł autostopem generalnie.
To się nagrywa dalej? Wow.
To może on jest panem samochodzikiem.
Morderca.
On nie ma serca.
Morderca. No.
Ale on ma serce tylko schowane między lampami w samochodzie.
Ma serce pomiędzy lampami. Pomiędzy lampami ma serce.
Ale to co za serce? Ty może to jest mordercy. Wyciął komuś serce i schował między lampami.
Znaj...
Dokładnie.
A więc znaj mordercę, on ma serce. Lat przemija wiele, lecz przyjaciele ciągle żyje kilka prawd. Ała! <laughs>
Nie, to jest tak. Lat przemija wiele, lecz przyjaciele. Ciągle żyje kilka prawd.
Ale tu nie ma przecinka, tu jest przecinek.
Ale bo to jest błąd.
O, to tam.
Albo masz brudny monitor.
Nie sądź po pozorach, bo zbłądzisz jeszcze raz.
Raz. Tak. Prawd i raz to jest genialny rym, ja muszę go zapisać.
Ale tutaj wszędzie w tych zwrotkach są takie genialne rymy. Tam wyżej zobaczcie. W tych zwrotkach mieliście...
Ale początek był taki dobry.
Dniem mnie. Lat świat to akurat ładnie, no ale lamp pan.
Piosenkę się nie poznaje po tym, jak się zaczyna, tylko jak się kończy.
Znów tu, to już jest w ogóle...
Znów tu.
Yeah.
Wszystkie rymy w tej piosence są takie...
To jest częstochowski rym.
Częstochowski. Bo się chowa między lampami.
Ja nie wiem, czy to jest wiersz biały, czy nie.
To jest przede wszystkim piosenka biała.
Może ktoś naiwny powie, on jest dziwny.
Jakiś mechaniczny wrak, a ja się nie gniewam, a ja mu zaśpiewam tak.
To jest cyborg?
Pan samochodzik, pan samochodzik.
W ogóle nie na temat koleś śpiewa.
Ja pierdzielę.
Choć po ziemi chodzi, ale duszę czułą ma. To znowu to samo. Cuda różne czynił już, podskakiwał aż do chmur. To jest rym po prostu Mickiewicz, Słowacki, Tuwim, Brzechwa.
Ja uważam, że jak my tu wszyscy jesteśmy za głupi, żeby to zrozumieć.
Lech Roch Pawlak.
Żaden z... I nikt by nie wymyślił takiego dowcipu, znaczy rymu, <laughs> przepraszam, rymu,
<laughs>
Jemu?
jak Pan Samochodzik. Kto to w ogóle pisał? Ja nie, muszę sprawdzić.
Wysłałem ci tam taki Andrzejczak.
Nieważne, nieważne kto to śpiewał, kto to pisał. To się już dalej nic nie zmienia.
Jest coś napisane, że Felicjan Andrzejczak, ale nie wiem, czy pisał, czy śpiewał.
Nie ma się czym chwalić. To się już dalej nie zmienia, tu już jest tylko refren do końca. Nie jestem w stanie go. Jak chcesz, to doczytaj go do końca, bo to mnie po prostu nie.
Nic mu nie przeszkodzi, aby ciebie zabrać też.
Tajemniczy trochę ktoś, ale bardzo miły gość.
Miły gość. Nasz pan samochodzik zrobi wszystko to, co chcesz. Kran mi cieknie w kuchni, <laughs> żeby naprawił.
Tak swoją drogą poczekaj. A jakby to czytać w innym stylu? Pan Samochodzik. Choć po ziemi chodzi, ale duszę czułą ma.
Jakby takim mrocznym. Pan Samochodzik.
Pan samochodzik.
Choć po ziemi chodzi, ale
Cuda czyni już.
Właśnie, czekaj, tak na cholubka.
czułą duszę ma.
Pan samochodzik, choć po ziemi chodzi, ale duszę czulą ma. Cuda różne czynił już.
Podskakuje aż do gwiazd!
Chmur!
Chmur.
Trochę
Chmur.
Tak wysoko to nie.
przesadziłeś, Waldek, do chmur tylko, do chmur! Nie rób już z niego jakiegoś dziwaka, no ja.
No przecież napisałem, że dziwak, nie?
Jakie macie przemyślenia?
On jest dziwny. Ja mam przemyślenia.
Ale ty jesteś naiwny.
To jesteś naiwny, bo to było tak napisane.
Taki rym, jeden z dobrych rymów.
Może ktoś naiwny powie, on jest dziwny. Naiwny i dziwny.
Jakiś mechaniczny obraz.
Składnia pozbawiona urody kolektywu, tyle powiem.
Cokolwiek byś nie mówił.
Sam wyglądasz jak pozbawiony urody.
O się odezwał, naprawdę.
Na szczęście to jest odtwarzacz.
Tak, nie ma naszych twarzy.
Ja mogę powiedzieć tylko tyle. Zostawcie pana samochodzika w spokoju. To nie jest dobra bajka dla dzieci. To w ogóle nie jest dobra bajka dla nikogo.
To w ogóle nie jest bajka, zacznijmy od tego.
No dobra, no wszystko jedno. Co za różnica? To jest bajka, tylko że nie animowana.
A to w ogóle książka jest.
No czyli bajka. No tym bardziej nie animowana. Widziałeś kiedyś animowaną książkę?
Animowana książka, to mogło być coś ciekawego. Są te gry takie, że ta książkę masz tam, wiesz, rozszerzoną rzeczywistość.
Jak się dobrze zjarasz, to będziesz miał animowaną książkę.
Coś jak te całkiem nic nie mówią, to się naćpa i zaczną gadać.
Jointa musisz spalić, będziesz miał animowaną książkę. Każdą jedną, nawet telefoniczna.
<laughs> Obiecujesz?
Tak, tobie mogę obiecać. Dobrze, to była audycja z serii Co ałtor miał na myśli.
To był audyc.
Z niesfornymi gośćmi. Już więcej nie zaproszę żadnych gości do audycji. Jak oni się w ogóle zachowują?
Mnie tu nikt nie zapraszał.
Właśnie, <laughs> idź stąd. Tam jest twoje miejsce, do kuchni.
<laughs> Tak, do łóżka naprzeciwko. Do przeciwnego łóżka, nie będziesz z nami na jednym łóżku.
No, nie tak jak Radek, który na moim i Waldek się na moim łóżku, za przeproszeniem, rozpasali.
Przepraszam, ty mnie zaprosiłeś.
Ciebie zaprosiłem. No niestety, ty jesteś odpowiedzialny za wrzucenie odcinków.
Za przeproszeniem. Ty.
Jakbym sam nagrał, to byś nie wrzucił.
No. To po to mnie potrzebujesz, tak?
Nie.
Ja tu widzę, że tu się rozłam jakiś szykuje.
Schizma.
Tak, rozłam polega na tym, że my we dwóch, ja z Waldkiem, idziemy nagrywać podcasty, a wy idziecie wek.
Schizma.
Tak?
Wek?
Sio, precz.
Precz! Mówi się precz!
Auf Wiedersehen.
<laughs> Idzie ciał widzę.
To mówiłem jak kudłaty.
No, a ja byłem Waldek.
A tu byli nasi dwaj goście niesforni. Jeden tu i drugi.
Grabix.
Radek.
No i na szczęście już koniec. Dobra, dobranoc.
Kudłaty, kogoś ty zaprosił.
No przepraszam.